Roztomili, co by nie powiedzieć, gorąca atmosfera, a bramki es em esowe w naszym konkursie na wykonawcę miesiąca czerwca już zamknięte. Ja informuję uroczyście, iż nagrodą główną w konkursie S M S, S M S-owym jest telewizor L C D. Dzieje się tutaj u nas dzisiaj niesamowicie na żywo, dwieście dwudziesty trzeci finał, a my dzwonimy do widza, który w konkursie es em es-owym na wykonawcę miesiąca czerwca dodzwonił się do nas najszybciej. Halo, halo? Jeszcze mamy zajętość, proszę Państwa. No, chwilę szlagierowych emocji. Kochani Państwo, tuż obok mnie oczywiście kamraty uśmiechnięci. Słyszę, jak gorąco biją im serca. Po mojej lewej stronie rodzinna Tyrolia Band. No, co by nie powiedzieć, jak nazywa się ten flaming, Gabrielku?
Jodłujący flaming. Jodłujący flaming.
Jolara juhu! Jodłujący flaming, brawa dla Gabrielka. Duże brawa. Un... Halo, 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 mamy widza? Halo? Dobry wieczór panu.
Proszę czekać. Twoja rozmowa będzie kontynuowana za chwilę.
Proszę Państwa, nasza rozmowa na pewno będzie kontynuowana za chwilę, a my będziemy grzecznie czekać razem z zespołem Kamraty. A wy jak się czujecie przed ogłoszeniem wyników?
Ja się czujemy bardzo dobrze.
Widzę, widzę, Teresa się bardzo dobrze czuje. <laughs> Daria, ty jesteś ciągle uśmiechnięta, traktujesz to na pewno jako zabawę, ale jak serduszko?
Moje serduszko bardzo dobrze, ale pyka dzisiaj szczególnie do ciebie, bo porozmawiamy potem, jak zejdę, dlatego że ciągle mi mówisz imię mojej córki, nie wiem dlaczego.
O, joj, joj, serduszko puka w rytmie czacza, proszę Państwa, to są, dlatego, że to są emocje, to są emocje, ale porozmawiamy po programie i o to chodzi, żeby kontynuować rozmowę i szlagierowe znajomości. Halo, halo, mamy widza?
Dobrze? Dobrze?
Dobrze. Dobry wieczór, Lista Śląskich Szlagierów, Eugeniusz Witek, Geno. Czy pani mnie słyszy? Z kim rozmawiam?
Halo?
Czy pani może się przedstawić? Lista Śląskich Szlagierów.
Halo?
Oj, słyszę panią. Jak pani ma na imię, droga pani? Jak mamy, proszę państwa, problemy na łączach, to te burze.
Tak, tak, panie Gienku, słyszę pana. Bardzo gorąco pozdrawiam wszystkich tam.
Dobrze, niech mi pani powie, jest pani połączona z listą Śląskich Szlagierów, program na żywo.
Dobry wieczór. Ewa!
Czy, czy pani nas ogląda? Halo, halo! Czy pani nas widzi w telewizorze? Widzi nas pani czy nie? My panią widzimy. <laughs> Droga, pani nas widzi, bardzo się cieszymy. Tak, jaki kolor, jaki...
Tak, oglądam cały czas.
Cały czas, ojej, my panią słyszymy cały czas. Niech...
Słyszę.
Dobrze, dobrze, niech pani ściszy telewizor.
Słyszę.
Euro się już skończyło, droga pani, no. Yy, niech pani przez telefon nas <laughs> słucha. Proszę pani, mam dla pani rewelacyjną szlagierową wiadomość. Halo? Halo? Niech pani mi powie, jaki ja mam ko...
Ściszyłam już.
Tak, ściszyła pani, słyszę, słyszę.
Ściszyłam.
Dobrze. <laughs> Niech mi pani powie, jaki mam kolor marynarki. No, halo, halo.
Tak, słucham.
Dobrze, dobrze. To ja wiem, <laughs> ja wiem, że pani ściszyła. Niech mi pani powie, kogo teraz wskazuje teraz, o. Kogo pokazuje teraz?
Biały.
Jeszcze raz.
Biały.
No, biały, dobrze.
Biały.
Biały kolor. Gorąco pani gratulujemy, proszę pani. Czy pani wie, co pani wygrała? Nie.
Yy, styr...
Już, tak?
Styropian chłopczyka.
Tak jest. <laughs> Proszę państwa, e, pani wygrała telewizor L C D. Gorące gratulacje, gorące brawa.
Cieszę się bardzo.
My też, my też się cieszymy, dziękujemy pani bardzo.
Cieszę się bardzo.
Proszę oglądać listę śląskich szlagierów zawsze z takimi emocjami jak dzisiaj.
Pozdrawiam wszystkich ze Świerklem. Ewa Olma.
Brawo Świerklany, my też panią pozdrawiamy. Kochamy państwa i skontaktujemy się po programie. Dziękuję bardzo. Jest pani, jest pani właścicielką telewizora L C D. A ja powiem tak, kochani państwo, to była rozmowa, która miała wszystkie rozmowy pod sobą. Tak wyglądają szlagierowe emocje. A ja państwu powiem, że po tym telefonie mogę powiedzieć jedynie, że zapraszam gorąco na propozycję do listy śląskich szlagierów, oczywiście w telewizji T V S od poniedziałku do piątku. I powiem szczerze i tak od razu, do południa o godzinie dziesiątej czterdzieści pięć, a po południu już tak po obiedzie na luzie o godzinie piętnastej dwadzieścia. Oglądajcie nos tym bardziej, że powraca powtórka naszego programu Listy Śląskich Szlagierów w każdą sobotę o godzinie dziesiątej zero pięć. No to się dzieje szlagierowo, a ja powiem, że gościem dwieście dwudziestego czwartego finału będzie właśnie ona, szlagierowa Teresa Werner ze swoją debiutancką płytą. Kochani Państwo, cokolwiek by się nie działo, to jest Lista Śląskich Szlagierów na żywo z Pawłowic Śląskich.
Roztomili Państwo, a my już za chwilę zobaczymy, jak na naszym szlagierowym termometrze poszła temperatura w górę, bo poznamy wykonawcę miesiąca czerwca dwa tysiące dwunastego roku listy Śląskich Szlagierów. No i teraz, kochani, zobaczmy na ekranach naszych telewizorów. Tyrolia Band, kochani. trzydzieści przecinek dziesięć procent państwa głosów. A więc miło mi to powiedzieć właśnie w tej chwili, że wykonawcą miesiąca czerwca listy Śląskich Szlagierów z głosami państwa sześćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent z es em esów państwa został zespół Tyrolia. Oj, to był numer. Kamraty! Oni zamarli, państwo także, ale to jest program na żywo i takie emocje tylko u nas. Gratulujemy kamratom, to wielka sprawa, wszystkiego dobrego. To był naprawdę, to była piękna szlagierowa walka, co by nie powiedzieć. Pięknie walczyliście waszymi szlagierami. A ja państwu gorąco, a ja państwu gorąco dziękuję za wysłane es em esy. Bardzo serdecznie dziękujemy za te emocje, szlagierowe emocje i to w szlagierowym programie na żywo emitowanym przez telewizję T V S, a był to program Lista Śląskich Szlagierów. Przy tej okazji, drodzy Państwo, ja pragnę serdecznie podziękować, e, właścicielce, przedstawicielce, w zasadzie właścicieli lokali, lokalu, pani Soniu, pani Sonia Kudła, e, zaproszona do nas, a ja zap-, zapytam terenie, tereniu i jak po tej wygranej.
No jest bardzo przyjemna atmosfera i cieszymy się bardzo, że zespoły mogą się w ten sposób popisywać i ze sobą no, w pewnym stopniu rywalizować. No.
Fajne popisy, fajna rywalizacja i co najważniejsze, duża szlagierowa zabawa dla Państwa przed telewizorami i tutaj w lokalu. Brawa, pani Soniu! My, my pani bardzo dziękujemy za gościnę w restauracji Smak Regionu w Pawłowicach Śląskich. Jednocześnie pani mamie, czyli pani Ani, składamy serdeczne życzenia urodzinowe. Proszę przekazać z życzeniami sto lat od listy Śląskich Szlagierów.
Dziękujemy serdecznie i zapra- zapraszamy ponownie do nas.
Na pewno się pojawimy, bo tutaj szlagierowo jest, co by nie powiedzieć. Słuchajcie, mamy też kamratów, oni są uśmiechnięci, rozumieją, że to tylko zabawa i, i powiedzcie mi, po-, Rysiek, chciałżeś coś powiedzieć, to gody.
No bo śpiewał kamratów, to Tyrolia. Tyrolia, Tyrolia i słuchaj, i tu jest Dagmara.
No bo tyś tak stanął.
Pamiętaj, Dagmara.
Słuchajcie, on to wszystko stanął, to, stanął tutaj po to, żeby to wyjaśnić.
Cyganił mnie, że tu są kamraty, bo on tu stoi. Potem mi godo, że to jest Dagmara, wobec tego ja wiem, rozmawiam z Dagmarą. Beztóż Dagmarko, jak się czujesz po wygranej? A ty się, chopie, przesuń trochę, ja? Dobra.
Powiem ci, że my się czujemy bardzo dobrze, bo znaleźliśmy się w pierwszej trójce, na drugim miejscu, zaraz za kamratami. To jest najważniejsze.
Słuchajcie, Dagmara powiedziała najważniejsze słowa. W życiu, w rywalizacji najważniejsza jest radość, a wygrana, które miejsce, to nie do końca aż tak ważne, prawda?
Oczywiście jak najbardziej.
Leszku, a ty?
Ja powiem, że od początku wiedziałem, że Kamraty wygrają. Jest to jeden z zespołów na śląskiej liście, który naprawdę gra śląską muzykę i grają ją bardzo dobrze.
Kochani Państwo, Lista Śląskich Szlagierów ma to do siebie, że preferuje śląską muzykę, preferuje tyrolską muzykę. My jesteśmy tacy internacjonalni z otwartym sercem. Słuchajcie, kamraty, wygrocie też karczmy piwne, czy...
Karczmy piwne to gromy męskim składem. Czyli jo, czyli wiesz, jo, Marek i jeszcze sześciu karlusów. Karczma piwno to jest męski skład, tam są same hopy i tam kobiety nie mają wstępu. Taka jest zasada na dobrej karczmie piwnej, nie?
To jest ten, co mnie cały wieczór tutaj mylił, <laughs> ale godo teraz dobrze, tam się liczą chopy. Ale co wy, co wy tam, co wy tam robicie na tych karczmach?
Ja robię za prezesa, Marek robi w zestawie muzycznym, czyli trąbka, klarnet, klawisze. Poza tym są dwóch kontrapunktów, jest kat, bo to jest ważna osoba, i jest osoba skarbnika. Skarbnik musi zacząć imprezę, musi ją zakończyć, musi być pięknie, szumnie, tak jak na dobrej karczmie.
Przez moment, że myślał, że to Związek Piłki Nożnej on robi za prezesa, słuchajcie, jeden tam też robi, ale ja już nic nie będę godał, karczma piwno jednak się różni, prawda, Tereniu?
Różni się, ale raz miałam okazję być na tej karczmie, ale musiałam tak spodnie ubrać, wąsa sobie przyprawić, no i w dyby poszłam.
Słuchajcie, jedyna szlagierowa dziewczyna, która udawała z powodzeniem faceta. No, coś niesamowitego. A wy tak cicho, dziołszki, stoicie. Powiedzcie coś ciekawego.
E, Bardzo się cieszymy, że możemy tutaj być dzisiaj z wami, naprawdę. Bardzo dziękujemy za zaproszenie.
My też dziękujemy, Marku, tyś się tak wystraszył tego zwycięstwa.
Spokojnie, z czołem do góry.
Siła spokoju, proszę państwa, siła spokoju. Ale Gabrielek też ucieszony, tym bardziej, że za chwilę wróci w te tyrolskie klimaty ze swoim pelikanem. Prawda, Gabrielku?
Wiedziałem, że kamraty wygrają.
<laughs> Kochani państwo, i to jest, i to jest taka nasza śląsko prawda. Tu nikt nie cygani, nawet dzieci godają prawda. Chciałem bardzo serdecznie podziękować wszystkim gościom tutaj w Smaku Regionu. Bardzo serdecznie dziękuję Państwu przed telewizorami. Dziękuję za te es em esy. Chciałem y, bardzo podziękować pani Soni Kudła, pani Otylii Trojanowskiej, panu Bartkowi Paszek, Panu Andrzejowi Szaweł, górnikowi, Jasiowi Rysowi, który nas odwiedził, Tyroli Band i kamratom, i panu profesorowi, ichtiologowi, który nam opowiadał fajnie o rybkach. Drodzy Państwo, powiem tylko tak, bardzo wszystkim dziękuję. To był wspaniały szlagierowy wieczór, wspaniały szlagierowy konkurs. Tutaj nie ma przegranych. Jednym słowem, oglądajcie Państwo listę śląskich szlagierów. Ja powoli się żegnam, Eugeniusz Witek Geno, i pora zapowiedzieć pierwszy plac.